Belemnit z okresu jurajskiego, dokładniej z batonu.
Lights up, but it's never you. I can't help but feel so lonely. I know there's things that I can't undo. I'm falling apart so
Taki przyjemny głowonożek. Tutaj jest jeszcze, może uda mi się go wydobyć, puknę jeszcze w tą skałkę. No a tutaj są takie fragmenty, które już są niestety zniszczone. I jeszcze jeden zdobyczny.
For you to stay, but I can make it another day without you, without you.
Nie. Niestety był łamany bez czubka, bez przodu. Mm. A tutaj kryształki kalcytu. No i piękny okaz pirytu. Tak wygląda.
I know it's hard for you to stay, but I can make it another day without you.
Okej, tutaj jest taki większy kawałek skały. No i zobaczcie. A wcześniej go troszkę naruszyłem. A. Może nie wygląda to w tej chwili efektownie, ale jest to taki duży fragment skamieniałego drewna.